Spójrzmy na ćwiczenie drugie. Tym razem mamy takie dwie liczby, gdzie pierwsza to będzie p, następnie mamy podwojoną liczbę q, czyli mamy 2q i wiemy, że ich suma wynosi 36. No i dzięki temu możemy wyznaczyć sobie naszą literkę p, ponieważ możemy zapisać, że p to będzie 36 odjąć 2q. 2q przeniosłam na prawą stronę, dlatego zmieniłam znak. My poszukujemy przede wszystkim iloczynu tych dwóch liczb i to jeszcze w ten sposób, żebyśmy mogli podać największą wartość takiego iloczynu. No to podstawmy, żeby nie mieć tylu niewiadomych, bo tutaj mamy aż dwie zmienne, to w miejsce literki P podstawimy 36 odjąć 2q. Oczywiście w nawiasie, no bo całą tą literkę P, czyli całe to wyrażenie mnożymy przez Q, czyli otrzymamy 36q odjąć 2q kwadrat. No i mamy już przygotowany wzór funkcji, czyli możemy zapisać, że f od q, bo q to będzie ta nasza zmienna, to 36q odjąć 2q kwadrat, czyli inaczej f od q równa się minus 2q kwadrat dodać 36q. No i teraz my chcemy sobie wyznaczyć tą największą wartość, czyli jeżeli mamy funkcję takiej postaci, gdybyśmy mieli do narysowania taki wykres funkcji, czyli y równa się, no niech to będzie minus 2q kwadrat plus 36q, albo x tu możemy sobie podstawić, może tak będzie dla Was jaśniej, to wiadomo, że wykresem takiej funkcji kwadratowej jest parabola. I ponieważ a jest ujemne, to wiadomo, że ramiona tej paraboli muszą być skierowane w dół. I gdzie będzie największa wartość? No największa wartość będzie w wierzchołku naszej funkcji. Czyli jeżeli wyznaczymy sobie pierwszą współrzędną wierzchołka, a wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka to minus b przez 2a i w miejsce q tutaj podstawimy sobie tę liczbę, którą otrzymamy, to wówczas otrzymamy y, czyli tak naprawdę tę wartość, której szukamy. Może jeszcze spójrzcie tutaj. Jeżeli mamy y równa się minus 2x kwadrat plus 36x, jeżeli w ten sposób bym to sobie zapisała, minus oczywiście, no to teraz, jeżeli chcemy wyznaczyć współrzędne wierzchołka, to najwygodniej pierwszą współrzędną wyznaczyć sobie w ten sposób i pierwsza współrzędna to będzie po prostu x w naszym punkcie.
Więc jeżeli ja chcę obliczyć wartość, a wartości to są y, to musimy w miejsce x podstawić, ile tam x będzie równy, 1, 5, minus 2, nieważne. I wówczas, jeżeli w miejsce x podstawimy liczby, to otrzymamy y, czyli drugą współrzędną wierzchołka, czyli po prostu wartość największą, której szukamy. No i w ten sposób postąpmy. Czyli tutaj a wynosi minus 2 w tej funkcji, b jest równe 36, natomiast c jest równe 0. No i podstawiamy do wzoru. Minus b to będzie minus 36, 2 razy a to 2 razy minus 2, czyli minus 4, czyli mamy dziewiątkę. No to gdy mamy 9, to w miejsce, tym razem tutaj do naszego wzoru, czyli pod q podstawimy 9 i to, co otrzymamy, to już będzie nasz y, czyli ta szukana największa wartość. No to możemy sobie podstawić, zapiszmy nawet jako y, to mamy tak, minus 2 razy 9 do kwadratu to 81 plus 36 razy 9. No to sobie już może tutaj policzmy. 36 razy 9 to będzie 324, czyli mamy minus 162 plus 324 to będzie 162 i to właśnie będzie ta największa wartość iloczynu liczb P oraz Q.